Lecimy, lecimy, bo się spóźnimy. Tym właśnie wygrywają na ten moment w takich sytuacjach studenci, którzy mają naprawdę dużo czasu. Cześć! Dzisiaj mamy czwartego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku i teraz się zastanawiam, czy mówić liczbę, który to jest dzisiaj akurat vlog, ponieważ wczoraj nastąpiła mała pomyłka. Wczoraj był trzydziesty dziewiąty vlog, dzisiaj jest czterdziesty vlog. Więc teraz chyba idę zgodnie z zasadą, że jeśli będzie jakiś okrągły odcinek, to wtedy będę wspominał, a dla samego siebie będę mówił, który mamy dzisiaj dzień. No i tak jak wczoraj wspominałem, lecę właśnie do biura, ponieważ jak widać jestem no, elegancki. Będziemy robić sobie zdjęcia zgodnie z tym, co wczoraj właśnie mówiłem, że to będzie w ramach takiej s-, wewnętrznej społeczności trenerów Allegro, więc postaram się co nieco pokazać, zobaczymy, na ile mi to czas pozwoli. A przy okazji porozmawiamy sobie o byciu rodzicem, albo bardziej tatą i dalekosiężnych planach. Także zaczynamy. Dzisiaj las przedstawia się naprawdę w pięknych barwach. Zobaczysz sobie na tych krótkich scenkach. No dobra, ale zacznijmy od tego, ile my tak naprawdę czasu mamy w trakcie doby. Załóżmy, że pracujesz na etacie i te osiem godzin z tych dwudziestu czterech już ci odpada, zostaje szesnaście. Załóżmy optymistyczny scenariusz, że potrzebujesz tylko siedem godzin snu. Czyli od szesnastu odejmując te siedem, mamy już tylko dziewięć, o ile dobrze liczę. Także teraz od ciebie zależy, co z tymi dziewięcioma godzinami zrobisz. Tylko te liczby mają takie założenie, że pracujesz zdalnie, bo pewnie nie potrzebujesz zbyt dużo czasu, żeby pójść na przykład z salonu do pokoju, gdzie masz komputer, czy właśnie do jakiegoś gabinetu. Dobra, ale zróbmy też takie przy okazji jeszcze inne założenie, że być może potrzebujesz te pół godziny na to, żeby gdzieś dojechać. To wtedy dla równego rachunku zostanie te osiem godzin. I zaraz od tego wolnego czasu będziemy sobie odejmować poszczególne rzeczy, patrząc na to z perspektywy właśnie rodzica i z perspektywy osoby, która takiego, takim rodzicem jeszcze nie jest. No ale teraz już na poważnie lećmy do biura, ponieważ o godzinie dziewiątej mam makijaż, żeby jeszcze bardziej się tutaj upiększyć. Także lecimy.
Z niewiadomych przyczyn tramwaj dzisiaj jechał dłużej o dziesięć minut, więc lecimy, lecimy, bo się spóźnimy. Dobra, już jest po. Czas zrobić sobie herbatkę. No i dobra, wracając do dzisiejszego tematu. Załóżmy sobie, że właśnie jeszcze potrzebujesz, tak jak ja dzisiaj, na upiększnienie się piętnaście minut z rana, żeby lepiej przygotować się do dnia w toalecie oraz piętnaście minut na wieczór, żeby się wykąpać przed pójściem spać. Także już zostaje nam siedem i pół godziny. Tutaj właśnie jest jeszcze o taki fajny neonik. Kiedyś też chciałbym taki mieć w swoim pokoju ze swoim logo. Zobaczymy, może się uda spełnić to marzenie. No a zapytasz, co z zakupami, co ze zrobieniem jedzenia sobie z rana, na obiad i na kolację. Tutaj też zakładam optymistycznie, że to zajmie nam bliżej dwóch godzin, więc zostaje już pięć i pół godziny. A co z hobby? Na hobby też musimy przeznaczyć czas, więc tutaj pewnie też optymistycznie załóżmy tą godzinę. I zostaje już cztery i pół godziny. Coraz mniej tego czasu. Dobra, ale żeby nie wyprztykać się z całego materiału już na początku dnia, zobaczymy się później. A przy okazji będziemy się gdzieś tutaj kręcić.
Hello. Dobra, sesja trwa w najlepsze. Udało mi się wyrwać trochę czasu na to, żeby poćwiczyć wystąpienie. Ale sesja jest fajna. Naprawdę ciekawi ludzie, można było się mocno pośmiać i jeszcze będziemy tam trochę działać. No ale dobra, wróćmy na chwilę do tematu dzisiejszego odcinka. Skończyliśmy na czterech i pół godziny, o ile dobrze pamiętam. I tutaj jeszcze od tych czterech i pół godziny pewnie trzeba odjąć coś na ogarnięcie chałupy, no bo przecież trzeba troszeczkę posprzątać, trzeba wstawić pranie, trzeba mm, wysuszyć to pranie, trzeba je uprasować, nastawić zmywarkę, rozpakować zmywarkę. Więc tego jest sporo i załóżmy, że tutaj odejmijmy sobie takie półtorej godziny i zbliżamy się już do zera, już mamy trzy godziny. Ciekawe, co będzie następne. No i w przypadku bycia rodzicem trzeba też spędzić jakoś efektywnie czas z dziećmi. Jak się jest rodzicem, to załóżmy ten pozytywny scenariusz, który mam nadzieję, że jest w większości, gdzie trzeba też spędzić czas z tą drugą połówką, no i trzeba też ogarnąć te dzieci, czyli je z rana wyprawić do szkoły, do przedszkola, no i też położyć spać. No i z tych trzech godzin pewnie na to nam zejdzie z jakieś dwie i pół godziny, może i trzy, czyli co, już w ogóle nie ma czasu na nic innego? No właśnie, jakby tak wpaść w taki wir, no to naprawdę nie pozostaje nic innego, jak tylko lecieć cały czas w kółko z tym samym tematem. Dlatego wydaje mi się, że tutaj są pomocne różne techniki. I jedną z nich na przykład jest wyszarpywanie sobie tego czasu w takich poszczególnych małych aktywnościach. Jeśli na przykład idziemy do lekarza i czekamy tam w kolejce, no to można zawsze coś zrobić takiego dla samego siebie. Jeśli dojeżdżamy do pracy, czyli mamy tą godzinę, którą tutaj sobie założyłem, czyli raz w jedną stronę i powrót do domu, tutaj również możemy coś zagospodarować dla siebie, czy przeczytać jakąś ciekawą książkę, czy obejrzeć jakiś ciekawy wykład.
Czyli właśnie jest taka możliwość, żeby nawet pięć minut poświęcić na coś, co będzie dla nas po prostu, e, korzystne. Tutaj też często wspominałem już o byciu tu i teraz i na przykład jeśli mamy ten czas, który mamy spędzić z naszą drugą połówką, czy też z dziećmi, no to trzeba faktycznie być tu i teraz. Natomiast w wielu aktywnościach, jak na przykład, e, nie wiem, stawianie prania, niekoniecznie trzeba być tu i teraz, bo robimy to dosyć automatycznie, więc wtedy czemu nie? Można posłuchać sobie jakiegoś fajnego podcastu, czy też, e, przy okazji, nie wiem, przerywać to i oglądać jakiś wykład. Tak też da się robić. A jeśli mowa o pracy, tam również pracujemy osiem godzin, jeśli chodzi o bycie programistą i nie zakładam, że to jest aż tak zrobione, że przez te osiem godzin ciągle coś robimy tylko po to, żeby wykonywać kolejne zadania. Tam również są jakieś elementy czekania na coś, aż ktoś nam odpowie, aż, e, dany deploy się przekręci, czy cośkolwiek innego. I wtedy również mamy takie mikromomenty na to, żeby czegoś ciekawego się pouczyć. Natomiast co jest również ważne, jeśli jest się rodzicem i ma się tak mało czasu, no to też również trzeba patrzeć nie tylko na poszczególne dni, tylko na przykład na jakiś większy zakres tych dni, na przykład tydzień. I na przykład jednego dnia faktycznie można bardziej go przeznaczyć na bycie z rodziną, a innego dnia przeznaczyć na coś, co powiedzmy nas kręci. Tam też również mam wplecione to hobby w to swoje wyliczenia. Natomiast są również takie inicjatywy, które chcielibyśmy robić po prostu po pracy, albo nauczyć się jakiegoś nowego frameworka, bo właśnie teraz pobawić się trochę A I. Więc wtedy na przykład jednego dnia można być bardziej z rodziną, a drugiego po prostu bawić się czymś takim, co nas po prostu kręci. Czyli jest ten taki akt balansowania. Czasami troszeczkę trzeba się przechylić na jedną stronę, a czasami na drugą stronę. No i teraz się zastanawiam, bo faktycznie, tak jak wczoraj wspomniałem, te odcinki stają się naprawdę długie, więc może w tym momencie bym przerwał. Chociaż jeszcze jest jedna, jedna bardzo ważna rzecz, że właśnie dla mnie tym właśnie wygrywają na ten moment w takich sytuacjach studenci, którzy mają naprawdę dużo czasu, bo nie mają jeszcze aż tak dużo zobowiązań. Więc jeśli jesteś studentem, to przemyśl, co dokładnie chcesz robić. No i wiedz, że jeśli chcesz założyć rodzinę, no to będzie ci po prostu tego czasu coraz bardziej brakowało. Paradoksalnie też tak się mówi, że im mamy czasu mniej, tym więcej możemy zrobić. Natomiast pewnie nie do końca jest to prawda, tak się przynajmniej wydaje, więc jeśli jesteś studentem i tego czasu masz brud, to wiem, że też również mówi się o tym, że jesteście nieśmiertelni jako studenci, to na przykład możesz troszeczkę mniej spać i właśnie jeszcze więcej zapierdzielać, żeby po prostu było ci lepiej później.
A i również pamiętaj o tym, że tutaj w tym swoim wyliczeniu nie zawarłem takiego czasu dla siebie, na powiedzmy takie odmurzenie się, czyli jakiś Netflixik, jakaś telewizja i chyba też zapomniałem o zadbaniu o zdrowie, czyli właśnie jakaś siłownia, czy też bieganie, to też jest bardzo istotne, więc tego czasu, jak widać, jest naprawdę, naprawdę mało. Z racji tego, że tak jak już wcześniej podkreślałem, żyjemy w czasach bardzo nastawionych na produktywność, więc trzeba ten czas sobie wyszarpywać. Dlatego tym bardziej, studencie, masz dużo czasu, działaj. Dobra, to z tego miejsca mam pytanie do Ciebie. Jak to wygląda z Twojej perspektywy? Czy naprawdę jest tak źle, jak masz rodzinę i po prostu nie masz na nic czasu i po prostu wpadasz w ten wirek i ciągle tak lecisz i lecisz i lecisz? Czy może masz jakieś inne sposoby na to, żeby troszeczkę tego czasu wyszarpać i zrobić coś naprawdę fajnego? Daj znać w komentarzu, z chęcią podyskutuję. I lecę dalej. Jeszcze raz sobie powiem prezentację, zaraz jeszcze raz się przejdę, porobić sobie kolejne zdjęcia. Tak, także dziękuję Ci za dzisiaj. Zawsze dawaj ten kciuk w górę, niech ten film leci w świat. Jeśli uda się jeszcze coś tutaj uszczknąć, to jeszcze coś od siebie dopowiem. Zobaczę, co tam dokładnie jeszcze powiedziałem. Natomiast jeśli nie, to czas się pożegnać i mam nadzieję, że jutro uda się również nagrać jakiś filmik. Także jeszcze raz dziękuję. Na razie i cześć.